Żarcia.
Zrobić deala?
Teraz się połapałem.
Co kurwa? Jak to? Jak to? Jaki gej jest za mną, kurwa? O co chodzi? Ej, co wy tu robicie? Nie mogę kupić helki.
Tak trochę umie bita. czterdzieści, ale dobra, mam medy.
Dawaj kurwo helkę.
Czy...
Kurwa, dawaj, maniurę, skurwysynie.
Czy... Powiedział, czy rzuć mu, czy zjemu ten. Od razu. Może Jack kamera tu, zanim polecimy.
Ja mam.
Masz?
Ja już mu dałem, już mu dałem.
A. No kurwa, <laughs> wejdziecie tam czy nie?
Bileciki do kontroli, skurwysyny.
Mm.
Nie możecie tu.
Otwieraj kurwa ten.
Aha.
Musicie wyjść na zewnątrz. Wypierdalaj za bramę, chamie, nie my, bo cię odholuję.
Aha. A ja tak patrzę, oni tak kurwa.
<laughs>
Cała trójka i nie mogą wejść, a ja tak no kurwa, co za debil. Sobie myślę.
Dzięki.
Houston, we got a problem! Mayday, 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 mayday!
O kurwa, o kurwa.
Ej!
Chuj kurwa, a na mnie gadał.
O kurwa.
Kurwa, Houston, mamy problem.
No, ma ktoś siekierę?
Jaki?
Czekaj, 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 wyjdź, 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 wyjdź.
Ja mam.
Esa, wyjdź.
Wsiądź, wsiądź ktoś na pasażera w razie W.
No właśnie, no.
No wsiadajcie. Wsiadajcie, wsiadajcie. No wsiadajcie.
W razie tak, tak też tak pomyślałem, że jakby coś to drugi się zmieni.
Dobra, żegnać się.
<laughs>
Ten goes down.
Czemu akurat ty?
Kontrola lotów, check engine, pasy zapięte. A teraz kurwa, wypierdalaj z helki.
Przypominamy o zakazie palenia.
<laughs>
Down.
Nie czuję się tu zbyt bezpiecznie, szczerze mówiąc.
Ja też.
What's up, bitches? You want to be raided, bitch?
Coś mi się wydaje, że zaraz pierdolniemy.
Ty patrz, weszli do gry. Ziomki się próbowały podbudować, wejść na dach, leżą ciała. Top Gun, kurwa, lecimy!
Ej, no kurwa!
Airwolf, kurwa! Airwolf!
On, on się zaraz rozpierdoli tym.
Mayday, mayday, mayday! Z czego to muzyka? Skądś to znam?
<laughs>
To ładne drzewo, żeby jebnąć.
Airwolf, kurwa.
Ej, szukaj brzozy, szukaj brzozy.
Jedno jedyne w całej kurwa galaktyce.
Widzę brzozę, widzę brzozę, widzę brzozę, biorę ją, kurwa, biorę ją, kurwa, biorę ją, kurwa, biorę.
No nie.
Jedziemy po zioło, Enika. On już na miejscu, będziemy
Czekaj, kurwa, przelecimy nad oj tym. Schowajcie broń.
Tak go dorwiemy, będzie jednym słowem. Zabierzemy mu to fanę, ne będzie jak chłop.
Ej, a. Ej, Chinook za nami leci.
Tak będą, oni tak grają.
O kurwa.
Że jedziemy za tą faną i już wszyscy zrozumieli, że to Enikacy.
To jest Chinook? Tak.
Tak, Chinook.
Płacą, a dealer już odbiór, zabrakło chłopaków.
Przez chwilę zwątpiłem i myślałem, że to Helka.
O kurwa.
Wracamy na dzielnie, całkiem niezły numer, lecz jesteśmy
Co to?
Czemu świeci się
Tak czerwono.
Czemu na czerwono
na czerwono?
Paliwa brakło.
się świeci?
Co?
czterdzieści na dnia.
Paliwa nie ma.
Kurwa, miałeś pięćset.
Jedziemy po zioło, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy, zioło, jedziemy.
Kurwa, nagraj to ktoś.
Bo ja tam nie lubię, kiedy zioło się spóźnia. Każda godzina bez zioła jest trudna, lecz już trzeba już po niej pojechać. Nikt się nie leni, bo nie ma na co czekać, bo kiedy wszyscy rano jedziemy po zioło, więc toki pozytywnie i jest całkiem wesoło.
Ja pierdolę.
Wokół zwierzę, ludzie też się cieszą, kogoś zastrzelą, kogoś powieszą, jedziemy po zioło. Jest zajebiście, walą do przodu każdy dobry.
Sobie chillujemy i nagle jeb się Helka roz...
No, zdrowie,
Nie, ale tutaj my, ja i G C się bujam.
że trzeba postać, każdy daje fotę, by się z nią rozstać. Ciśniemy szczęśliwie już z ziołem w
No, <clears throat> dziękujemy za wspólny lot.
Go, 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 go!
Liniami.
Ale ma,
Dupus.
Go, go, go!
ma, mamy na powrót?
A!
I co, czyścimy wszystko, czy tylko sulfur? Nie, no, sulfur tylko. Chyba. Nie wiem.
Kurwa, wracaj, Heniek, wracaj! Oddaj rower, złodzieju!
Ja tu ląduję, bo macie w chuj siary, musicie tu przyjść.
Oddaj rower, ty złodzieju!
Down!
U, na lewo ile siarki. Po drugiej stronie.
O ty, no.
Metal bierzemy, czy nie?
A G Z, G Z, mówiłem, kli klikasz jakby, nie ciągiem, tylko klikaj.